Siemka wszystkim, z tej strony Dox i witam was w kolejnym odcinku w naszej serii Zagrajmy w G T A trzy. Okej, no to na początek tradycyjnie udajemy się po kolejną misję w naszej grze. Okej. Jedziemy. Dobra, i skręcamy. Okej, pięknie. I już jesteśmy na miejscu. No to zobaczmy, jakie mamy kolejne zadanie w naszej grze.
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Okej, czyli jak dowiedzieliśmy się ze scenki, mamy zająć się tajniakiem, a raczej policjantem, o którym mówiła nam Asuka. No i w tym celu na początek udajmy się do punktu, który został nam oznaczony na minimapce. Dobra, wyjechaliśmy. Okej. Może sobie tutaj skręcimy. No i już prawie jesteśmy na miejscu. Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Aha, czyli teraz musimy gonić gościa, który nam ucieka. No i musimy go po prostu rozwalić. No z tym, że dostajemy w tej misji cztery gwiazdki, więc ciężko będzie, ciężko będzie po prostu odegnać się od gliniarzy. Ale myślę, że jakoś nam się to uda. O kurczę, jaki fart. No i prawie by był koniec misji. Ale na szczęście możemy jechać dalej. Przynajmniej pozbyliśmy się kilku radiowozów.
Dobra. O, o, pięknie, pięknie. Dobra, teraz chyba musimy się wrócić po tego gościa. I również go rozwalić. O, już tam widać, jak ucieka. Ups. Uciekamy. Teraz jakiś samochód by nam się przydał. Żeby było bezpieczniej. A weźmy sobie ten. Ech. Ciągłe zderzenia. Ale jedziemy. No, no i mamy misję zaliczoną i otrzymaliśmy za nią dwadzieścia tysięcy dolarów. Ok, jestem już z powrotem po krótkiej przerwie, a więc możemy już spokojnie kontynuować nasz odcinek. E, dobra, to poszukajmy sobie jakiegoś transportu. Może weźmiemy taksóweczkę. Chyba nam styknie. No i teraz jedziemy do nowego miejsca misji, czyli do brata Asuki Kenjiego. E, no i tak, misje od Asuki na razie będą przerwane. E, to znaczy, że na razie nie będą się pojawiały, ale nie pamiętam, w którym momencie gry z powrotem się pojawią i dalej będziemy je przechodzić. O kurczę, troszkę samochodów było, trzeba przyznać. A pojedziemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że będzie krócej. No i już zbliżamy się do siedziby Kenjiego. Dobra, wysiądźmy i obejrzyjmy sobie scenkę. Zniszczenie kanbu.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with the situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
Okej, czyli jak się dowiedzieliśmy przed chwilą, Kenji oczekuje od nas, abyśmy pomogli kanbu ucieknąć z więzienia. No więc na początek mamy za zadanie ukraść radiowóz. Więc poszukajmy go sobie. Mam nadzieję, że go szybko znajdziemy. No dalej. No nic na razie nie jedzie.
Żadnych radiowozów. No dalej, dalej. Zobaczmy jeszcze tutaj. Tutaj również nic. Trochę lipa. O, o, o. I mamy, mamy go. To teraz musimy go pożyczyć. Że tak powiem. Dobra. I uciekamy. A teraz mamy za zadanie zaopatrz samochód w bombę. Czyli jedziemy w miejsce, gdzie znajduje się logo eight balla. I tam mamy za zadanie zamontować bombę. No już prawie. O, tutaj będzie wjazd. No i na pięterko. I wjeżdżamy. Dobrze, teraz jedziemy do komendy policji. Okej. Czyli już samochód mamy gotowy. Już mamy trochę podtuningowany do tej misji. Dobra, gdzieś teraz tutaj będzie ta komenda. Okej, już widać to miejsce, na które mamy dojechać. Jakoś myślę, że się tutaj dostaniemy. Trochę dziwny sposób, ale ważne, że się... Ale ważne, że tam będziemy. Że jakoś się tam udamy. No dobra, naciśnij lewy kontrol, żeby aktywować bombę. Czyli już to zrobiliśmy i teraz tylko czekamy na wybuch. No i pięknie. Postawiłeś swój honor z Jakuzą kanbu, musisz jego obronić. No muszę powiedzieć, że trochę dziwne tłumaczenie. Trochę przypomina język Jedi. Ale mniejsza z tym.
No, dalej, dalej. Dobra, to teraz musimy jakoś ucieknąć. Aha, i zmienimy sobie samochód od razu. No dawaj, ziomuś, właź. No to teraz udajemy się do lakiernika, aby przemalować nasze auto i tym samym zmniejszyć poszukiwania przez policję. Czyli tam, gdzie wcześniej podłożyliśmy bombę. Tylko po sąsiedzku. Kurde, kartonów nastawiali wszędzie. O, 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 o. Prawie wywrotkę mieliśmy. Dobra, wjeżdżamy do naprawy. I gotowe. Teraz odwieźć Kanbu do dojo Yakuzy. Sorki, że tak się mylę, ale wiecie, jakie tutaj troszkę dziwne tłumaczenie jest. Ale ważne, że są polskie znaki, bo może wcześniej, jak pamiętacie, w tych poprzednich odcinkach miałem wcześniejsze tłumaczenie, może było troszkę dokładniejsze, ale znowuż nie było polskich znaków. Okej, wysiadaj. I już mamy koniec misji. Otrzymaliśmy za nią, no, dosyć ładną sumkę, trzydzieści tysięcy dolarów. Okej, ja już się z wami żegnam, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, oceniania filmów oraz komentowania. No i na razie, cześć.